15 sierpnia w Kozienicach zorganizowane zostały uroczystości upamiętniające 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Rozpoczęły się one na cmentarzu parafialnym przy kwaterze poległych w obronie ojczyzny.
Stajemy przy mogiłach tych, którzy złożyli swoje życie, czyli największe dary za wolność naszą, żebyśmy żyli w wolnej ojczyźnie. To jest testament naszych braci i sióstr, którzy polegli, kładąc fundamenty pod odradzającą się Rzeczypospolitą po latach niewoli. Ich ofiara nie poszła na marne. I ten ich testament jest dla nas wielkim zobowiązaniem na pokolenia, żebyśmy tego daru nie zmarnowali. Miłosierny Boże, stojąc przy mogiłach naszych braci legionistów, którzy u początku XX wieku walczyli o wolność naszej ojczyzny po latach niewoli, złożyli najwyższą ofiarę, swoje życie za to, abyśmy my byli wolni. Prosimy Cię, przyjmij tę ofiarę ich życia i nagródź chwałą nieba. Dali swoje życie za godność każdego z nas i za wolność naszej ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały przez Chrystusa Pana naszego.
Po złożeniu kwiatów i zapaleniu zniczy w kwaterze poległych zebrani udali się pod krzyż Polska Golgota, upamiętniający 100. rocznicę cudu nad Wisłą, gdzie odbyła się ceremonia jego poświęcenia. Fundatorem i pomysłodawcą powstania krzyża jest Jan Gajda, członek Rady Rycerzy Kolumba w Kozienicach.
Pomnik, przed którym stoimy, nosi nazwę Polska Golgota. Polska, jak Chrystus, została ukrzyżowana pomiędzy dwoma łotrami. Te dwa duże kamienie reprezentują łotrów. Barbarzyńcy ze wschodu i z zachodu wespół Ze zdrajcami ojczyzny próbowali unicestwić naród polski. Polski nie było na mapie świata przez 123 lata. Z tyłu w opasce, tutaj za tym krzyżem, są trzy sekcje. Te sekcje reprezentują trzech zaborców. W środku jest Polska i kontury Polski po II wojnie światowej. W środku konturów Polski umieszczone są trzy kamienie, które oznaczają kolejne stolice Polski: Gniezno, Kraków i Warszawę. Przed dużym kamieniem jest 7 kamieni, które oznaczają lata II wojny światowej, począwszy od 39 do 45. Po prawej stronie, tutaj gdzie stoję, są 44 kamienie, które oznaczają lata komunizmu. Na tablicy pamiątkowej umieszczony jest napis: tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Dalej są napisy: w 100. rocznicę cudu nad Wisłą, w 100. rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II, w 40. rocznicę powstania Solidarności i w roku beatyfikacji Stefana kardynała Wyszyńskiego. Krzyż liczy sobie ramię wertykalne 7 metrów 70 centymetrów, ramię horyzontalne liczy 7 stóp i 7 cali. Na lewym kamieniu jest tablica i cyfry 123 i 7 i 44. Oznaczają kolejne lata utraty wolności i naszej śmierci. Z prawej strony, tutaj gdzie stoję, jest tablica z napisem Zmartwychwstanie. I tutaj są daty chrztu Polski i kolejne daty, kiedy Polacy odzyskiwali niepodległość. Fundament u dołu liczy sobie 144 na 144 centymetry. Jest to cyfra wyjęta z Apokalipsy świętego Jana. Miarą wolności jest krzyż Chrystusa. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy byli ze mną, byli z nami, ze mną i z moją żoną przy powstawaniu tego dzieła.
Panie Boże Wszechmogący, pobłogosław ten krzyż, znak męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, a Twojego Syna. Pobłogosław te tablice i wszystkie te elementy, które dopełniają tego pomnika. Niech przechodzący i zatrzymujący się tutaj na modlitwę wspominają, że wolność ojczyzny i ojczyzna jest naszym wspólnym, zbiorowym obowiązkiem i troska o nasz dom ojczysty jest zadaniem każdego Polaka, który nosi w sobie ducha polskiego. Prosimy Cię, Panie, niech Twoje błogosławieństwo stąpi na to miejsce i niech Twoja opieka tu zawsze towarzyszy. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Kolejnym punktem uroczystości było posadzenie na placu 15 stycznia dębu szypułkowego, który ma symbolizować kozienickie obchody setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Inicjatorem tego przedsięwzięcia był Społeczny Komitet Budowy Pomnika Niepodległości w Kozienicach.
Niech ten dąb będzie hołdem dla żołnierzy i ochotników z 1920 roku. Nam i gościom w naszym mieście przypomina, że zdobycie i zachowanie wolności zawsze wymaga ofiary. Niech teraz ten dąb będzie radością w dni słoneczne i deszczowe. Wytrzymuje wszystkie burze i wichury.
O godzinie 10:30 w kościele Świętego Krzyża odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny, koncelebrowana przez księdza kanonika Kazimierza Chojnackiego, proboszcza parafii, oraz księdza Tomasza Pastuszkę, wikariusza parafii.
Dzisiaj świętujemy wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Dla nas, Polaków, narodu godnego, ta data 15 sierpnia wiąże się również ze wspaniałym zwycięstwem Polski nad Rosją Sowiecką w 1920 roku, nazywanym Cudem nad Wisłą. Już w lipcu 1920 roku pod hasłem Lenina naprzód na zachód przez trupa Polski do serca Europy rozpoczęła się wielka ofensywa bolszewicka. Sowieci chcieli zniszczyć Polskę, a potem całą Europę. Polska była dla nich przyczółkiem. Gdyby go zdobyli, Europa stałaby przed nimi otworem. Sowieci zadecydowali o zagładzie Polski, a Polacy nie mogli liczyć na żadną pomoc z zewnątrz, nawet pomoc dyplomatyczną. 5 sierpnia 1920 roku, gdy armia sowiecka zajęła już połowę Polski i dotarła do Wisły, Ojciec Święty wezwał do modlitwy biskupów z wszystkich krajów świata i krajów Europy. Pisał: módlmy się, aby przez orędownictwo Najświętszej Dziewicy, opiekunki Polski, Królowej Polski, Pan Bóg zechciał oszczędzić narodowi polskiemu tej ostatecznej klęski oraz by raczył odwrócić tę nową plagę od wycieńczonej przez upływ krwi Europy. W święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, czyli w polskiej tradycji w dzień Matki Bożej Zielnej, 15 sierpnia 1920 roku, wojsko polskie ruszyło do ataku na Armię Czerwoną, najpotężniejszą I najliczniejszą armię świata. Bitwa Warszawska z 1920 roku, zwana też Cudem nad Wisłą oraz Bitwą nad Wisłą, ocaliła nie tylko odzyskaną niedawno polską niepodległość. Była to jedna z trzech najważniejszych bitew XX wieku na świecie.
Po nabożeństwie uczestnicy w uroczystym przemarszu prowadzonym przez Orkiestrę Dętą OSP w Kozienicach oraz członków Stowarzyszenia Kawaleryjskiego imienia 22 Pułku Ułanów Podkarpackich z Garbatki Letnisko udali się na plac przy Pomniku Niepodległości, gdzie odbyła się dalsza część obchodów rocznicowych. Przemawiający tego dnia organizatorzy kozienickich obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej zgodnie podkreślali wielkie bohaterstwo i oddanie, jakim wykazali się walczący o wolną Polskę. Nawoływali do oddawania hołdu i czci wszystkim poległym w walkach o niepodległość. Z okazji Święta Wojska Polskiego przekazane zostały także serdeczne życzenia dla żołnierzy.
Obchodzimy 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej, jednego z największych zwycięstw polskiego oręża. To właśnie 15 sierpnia 1920 roku na przedpolach Warszawy odbyła się bitwa, która zdecydowała nie tylko o losach Polski, ale i całej cywilizowanej Europy. Bitwa zaliczana do 18 najważniejszych bitew w dziejach ludzkości. Żołnierz polski w 1920 roku uczynił tak jak jego przodkowie, powstańcy i uczestnicy wielkich bitew stoczonych przez Rzeczpospolitą na przestrzeni dziejów. Kolejne pokolenie poszło w ich ślad. Bohaterowie 1939 roku, powstańcy warszawscy. To wszystko było owocem wychowania w duchu patriotycznym.
Spotykamy się dziś przed Pomnikiem Niepodległości, by oddać hołd, pokłonić się bohaterom działań tych sprzed 100 lat nad Wisłą, którzy pokonali armię bolszewicką. Bitwa ta zwana jest cudem nad Wisłą. Szanowni Państwo, odwaga, dzielność, heroizm polskiego żołnierza, polskiego społeczeństwa zasługuje na najwyższe uznanie. Zatrzymanie pochodu bolszewików wtedy w Warszawie opóźniło indoktrynację Polski i Zachodu o 25 lat.
W uznaniu tej ważnej daty i tego sukcesu polskiej armii rząd nasz uznał dzień 15 sierpnia Dniem Wojska Polskiego. Nasi żołnierze odnoszą wspaniałe sukcesy i są wysoko oceniani w misjach zagranicznych, jak i także w działaniach naszych gospodarczych w naszym kraju. Szanowni Państwo, ale jest i trzeci powód do tego, abyśmy dzisiaj tutaj uczestniczyli. To jest święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Proszę pamiętać, że Maria Królowa Polska, czuwając nad nami, nad Polską, swoją opatrznością, uchroniła nasz kraj przed zagładą szwedzką, a później w 20 roku przed bolszewicką.
Decydującym momentem Bitwy Warszawskiej trwającej od 13 do 25 sierpnia 1920 roku był manewr Wojska Polskiego oskrzydlający Armię Czerwoną przeprowadzony przez naczelnego wodza Józefa Piłsudskiego, który zaatakował znad Wieprza 16 sierpnia 1920 roku, przy jednoczesnym związaniu głównych sił bolszewickich na przedpolach Warszawy. Marszałek Józef Piłsudski był doskonałym strategiem w tworzeniu i wdrażaniu swej wizji niepodległości. Opierał ją bowiem na głęboko zakorzenionych w ludziach wartościach, emocji i sentymentach. Wokół swych śmiałych idei udało mu się zjednoczyć niemal całe społeczeństwo. Kozienice były też w zasięgu działań wojennych w 1920 roku. Miasto się stało zapleczem dla armii. Tu pieczono chleb, robiono buty, szyto bieliznę, a na front wysyłano linią kolejową do Dęblina i dalej. W Kozienicach wojsko utworzyło szpital polowy numer 303. Miasto w sierpniu 1920 roku było też celem wrogich działań. Wróg szykował się pod Maciejowicami forsowanie Wisły.
Oto sierpień polskiej chwały, walk i krwi i zwycięstw dni. Wzleć pod niebo, orle biały, wstań narodzie, spełniać sny. Polski sierpień są to dary od królowej ziemi tej, brońmy katolickiej wiary i służmy ojczyźnie swej.
Głównym punktem uroczystości było złożenie kwiatów i zapalenie zniczy przed pomnikiem niepodległości, którego dokonały delegacje m.in. samorządów powiatu kozienickiego i gminy Kozienice, Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Niepodległości w Kozienicach, Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Kozienice, Związku Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego Oddział Powiatowy w Kozienicach, Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Koło Kozienice, Komendy Powiatowej Policji w Kozienicach, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, Nadleśnictwa Kozienice, 62. Batalionu Piechoty Lekkiej Wojsk Obrony Terytorialnej w Radomiu, Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość w Kozienicach, Oddziału Powiatowego Związku Nauczycielstwa Polskiego w Kozienicach, Stowarzyszenia Samorządowe Forum Ziemi Kozienickiej oraz przedstawicieli szkół z terenu gminy Kozienice. Na zakończenie obchodów Paweł Kibil, prezes Stowarzyszenia Kawaleryjskiego imienia 22 Pułku Ułanów Podkarpackich w Garbatce Letnisku, odczytał apel pamięci. Kozienickie obchody setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej uświetniły swoją obecnością poczty sztandarowe Powiatu Kozienickiego, Komendy Powiatowej Policji oraz pierwszego szczepu Kozienickiego Federacji Skautingu Europejskiego Świętego Filipa Neri.